Witam was, drodzy widzowie. Znajdujemy się na mapie Rzeka Perłowa. Ja sobie jadę Buraską, czy tam Boratem, bardzo lubię tą nazwę. No i w przeciwnej drużynie mamy dwie arty. Kurde, no to trzeba te, te śmieci po prostu wynieść, tak? No, wyrwać chwasty. Tędy nie przejadę, nie da rady, ale tak jakby przez Mordor się przeciska jeden. Oni tutaj wszyscy przyjechali. Także zasuwamy sobie. Czołg Burask jest bardzo fajny, polecam każdemu, nowicjuszom też. A propos nowicjuszy, to właśnie pojechałem jak nowicjusz, ale się nie wywalił. No i jedziemy. Trzeba poszukać tych arciarzy. O mnie szlak trafi, trzeba ich zlikwidować. Może tędy? O, już widzę kometa na niebie. Tam się dziady schowały, tam sobie stoją i myślą sobie, ach, będziemy walić z góry na wszystkich. Widzę, że nie tylko ja jestem taki cięty. Joch też jedzie. Nie ma, nie ma <laughs> gówna z nieba. Zaraz się do was dobiorę. No. Dawać, dawać, gdzie tu siedzi ta? O, proszę. Bam.
They didn't stand a chance.
Bam.
Crumbled like a soggy.
Śmieci wyniesione. A jak materiał się podobał, to zapraszam na kanał. Nie jestem jakimś dobrym graczem, ale staram się podchodzić do WOTA żartobliwie. Może coś jeszcze uda się ustrzelić. Tam i strójka. No jak mi coś będzie po pikselku? Będzie? No proszę bardzo.
Ooh, that has got to hurt.
Jeszcze jeden, ale ten drugi to już raczej poleciał. Także no, Burask, Borat naprawdę na plus. Mi się bardzo przyjemnie nim gra. Moja drużyna niestety przegrywa, no ale co zrobić. Najważniejsze, że arciarzy już nie ma. Reszta się tam nie liczy, oj tam, oj tam. O, proszę.
Bullseye. That's More like it.
Także trzymajcie się, wpadajcie na kanał, dajcie łapkę w górę i suba. Miłego, cześć!